Jaki będzie dla Ciebie dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Główna energia, co ten rok przyniesie i co odbierze. Do wyboru będą trzy grupy. Możecie wybrać kartę, do której Was najbardziej pociągnie i sprawdzić przy okazji swoją intuicję. Pierwsza grupa to będzie karta Świętej Unii. Druga karta Szczodrości, Boskiej Obfitości. I trzecia karta Gwiezdny Kwiat. Zaczynamy od osób, które wybrały kartę Świętej Unii. Główna energia bieżącego roku dla Was. Co dwa tysiące dwudziesty szósty rok Wam podaruje, co wniesie i co odbierze. Ogólnie <laughs> karty zaczęły od takiej dosyć nieprzyjemnej, negatywnej informacji. Zaraz zobaczymy, w czym dokładnie to będzie się przejawiać, ale rok ogólnie będzie bardzo fajny. Zobaczymy tylko, co się tutaj wyburzy. Główna energia roku, takie główne wydarzenie też. To dla większości ludzi, którzy wybrali pierwszą pozycję, będzie rozwód. Ktoś w końcu tutaj odważy się zakończyć związek, który kiedyś być może dawał poczucie stabilności i bezpieczeństwa, ale teraz osoba oglądająca odczyt odczuwa swój związek, swoje małżeństwo jak takie bagno, które wciąga, wciąga, w którym panuje uczucie yy, Jak to się mówi, jak ludzie mają, nie lubią takich ciasnych przestrzeni, że nie ma tutaj miejsca na jakikolwiek rozwój, nie ma miejsca na coś szczerego. Jest to jakaś taka, nie wiem, obciążająca codzienność, w której osoba oglądająca nie chce już y, brać udziału. I w tym roku w końcu uda się to zakończyć. To jest taka główna energia. Co ten rok przyniesie? To będzie kontynuacja tej informacji, którą przed chwilą przekazywałam. Co przyniesie? Przyniesie szansę na nowe życie. Jeżeli chodzi tutaj o rozwód, to kobieta nie zostanie tutaj z niczym. <laughs> Uda jej się zatrzymać przy sobie to, na czym jej najbardziej zależy. Uda się w końcu wyruszyć w podróż, w podróż swojego życia. Rozpocząć jakiś nowy cykl. Co odbierze ten rok? Odbierze wszelkie ograniczenia, uczucie osamotnienia, zwłaszcza osamotnienia w związku. Odbierze wszelkie strachy związane z czymś nowym. Bo osoba, która ten odczyt wybrała, bardzo długo mogła się nie decydować na rozstanie, rozwód, no u niektórych być może odejście z pracy, ale bardziej tutaj jest tematyka rodziny. Nie mogła się na to ta osoba zdecydować ze względu na swoje strachy związane z tym, że nawet jeżeli teraz ta osoba jest samotna, to jednak no, fizycznie ktoś ją tutaj, ktoś jej towarzyszy, nie jest całkiem sama. Albo też strachy mogą być związane z tym, że nawet jeżeli ta rutyna, ta codzienność, ta stabilność, którą się teraz ma, nie zadowala, to później, później jeżeli od, ta osoba odejdzie od tego, będzie jeszcze gorzej. Nie będzie nawet tego.
Strach związany z niewiedzą, co jest yy, za drzwiami tego, co bardzo dobrze znamy. I karty mówią, że człowiek tutaj przeanalizuje swoje wszystkie strachy, swoje lęki, swoje marzenia i w końcu <laughs> zdecyduje się, nie patrząc na swoje strachy i ograniczenia wewnętrzne, wyruszyć, wyruszyć w podróż. Zobaczymy jeszcze, co tutaj przekaże wasza duchowa rodzina. Nie wiem, być może anioł, duchowy przewodnik, albo macie swoich przewodników takich duchowych, jakieś duchowe istoty, <laughs> strażnik gwiazd, z którymi utrzymujecie jakiś kontakt, może do kogoś się modlicie. Zobaczymy, co te duchowe istoty chcą Wam przekazać na bieżący rok. Wszystkie ścieżki prowadzą do domu. Wewnętrzny autorytet. Skieruj wzrok do środka. To jest takie idealne zwieńczenie tego odczytu. Starszyzna wielorybów. Dziel się swoją pieśnią. Ja planowałam wyciągnąć tylko jedną kartę, ale mi tutaj jeszcze jedna się pcha. Złote dzieci. Wewnętrzne dziecko, delikatność, rzadkie zdolności. Takie było przesłanie od aniołów. Przechodzimy do osób, które wybrały kartę szczodrości. Jaka będzie główna energia bieżącego roku dla Was? Jaka energia Wam będzie towarzyszyć? Co dwa tysiące dwudziesty szósty rok przyniesie? I co odbierze?
Dobra. Główna energia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dla Was. Z wielu tutaj, y, swoich zachcianek, marzeń czy kierunków w życiu uda Wam się w końcu obrać, y, taki najlepszy kierunek, najlepszą drogę dla siebie, dokonać wyboru w końcu. W tym roku mm, ogólnie będzie towarzyszyć energia słońca, energia jasności, energia intelektu. Nie będziecie podatni na wszelkiego rodzaju iluzje. Wręcz przeciwnie, te iluzje, których jeszcze nie udało się pozbyć w ubiegłym roku, w tym roku mm, osoba, która wybrała ten odczyt, w końcu się z nimi wszystkimi pożegna. A co przyniesie dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Przyniesie możliwość bycia twórcą swojej rzeczywistości. Mamy tutaj piękną kartę maga, w której akurat widnieje kobieta. Co to oznacza? Oznacza to, że w sumie tak jak w pierwszym pytaniu o główną energię, osoba, która wybrała ten odczyt, w tym roku nie będzie się zgadzać na to, co proponuje jej życie. Ponieważ osoba tutaj dojdzie do, do wniosku, że wszystko, co jej tutaj życie daje, być może ludzi z otoczenia, obecna praca, to wszystko jest, nie wiem, zbyt małe dla niej. Jest zbyt małe, monotonne, nudne. I gdzie się nie spojrzy, tam jest to samo.
I osoba tutaj, tak jak mówiłam, zdecyduje, zdecyduje się na kreowanie swojego życia tak, jak jej to odpowiada. Według takich standardów, jakie będą odpowiadać temu, jakim osoba tutaj, do, do jakich standardów osoba tutaj dążyła. Coś, co będzie nie jakimś kompromisem między osobą a życiem, a czymś, co w stu procentach będzie odpowiadać. I trzecie pytanie, <laughs> co zabierze ten rok? Informacja tutaj y, nam się powtarza, co zabierze? Zabierze oczekiwanie na jakiś cud, oczekiwanie na szansę od życia. Człowiek sam zaczyna wprowadzać wszelkiego rodzaju zmiany w życiu. Jest to poniekąd taki duchowy rok, ponieważ ten rok będzie taki, jakim wy chcecie, żeby był. Tak jak wy sobie będziecie kreować swoje życie, siebie, tak też ten rok będzie wyglądał. Mamy tutaj kartę Słońca, Królową Mieczy, kartę Maga i ostatecznie kapłana. Człowiek tu mówi, już nie chcę siedzieć w tym, co mnie nie zadawala, oczekując na to, aż, nie wiem, życie, wszechświat, Bóg mi coś zaproponuje, co, co mnie napełni. No, nikt mi tego nie wniesie w, do mojego życia. Sam, sama będę to wnosić. Sama będę to tworzyć. <laughs> Tak, będę panem swojego losu. Będę kręcił koło tak, jak mi będzie na rękę. Będę zmieniał rozdziały swojego życia, dopóki mm, nie trafię na ten moment, aż, nie wiem, na kartce będzie napisane to, co chcę widzieć, albo sam napiszę ten rozdział swojego życia. Osoba tutaj ma... O, <laughs> chciałam powiedzieć, że ma dosyć. Karta to potwierdza. Osoby, które wybrały drugą pozycję, mają szczerze dosyć yy, godzenia się na to, co życie tutaj proponuje. A wokół naprawdę może być bardzo dużo możliwości, znaczy możliwości. <laughs> Dla kogoś, dla kogoś to są możliwości, ale nie, nie dla Was. Wam to nie pasuje. Tyle niby szans, tyle okoliczności, możliwości, ale to wszystko Wam nie odpowiada.
Dążycie do pełni we wszystkich sferach. I w tym roku uda się to osiągnąć tylko i wyłącznie dzięki sobie. Taki będzie Wasz rok. Aha, jeszcze przesłanie od duchowej rodziny. Co musicie wiedzieć w tym roku? Akt życia. Oj, akt twórczy. <laughs> Gobelin życia. Znowu karta twórczości. Nie jesteś sam. Fajnie, bo tu mamy kartę yy, Siedem Gwiezdnych Sióstr, a na dole nie jesteś sam. Więź. Tutaj anioły, duchowa rodzina przekazują, że jeśli osoby, które wybrały tę pozycję, czują się samotne, bardzo często mogą się czuć samotne, że ludzie wokół po prostu nie są jakby, nie odpowiadają im. Nie ma nikogo, z kim tutaj osoby chciałyby mieć jakiekolwiek do czynienia. To wasza duchowa rodzina, wasi bracia, siostry, pokrewne dusze, nauczyciele przekazują wam, że nie jesteście tak naprawdę samotni. Na tej ziemi wcieliły się inne dusze z waszego kręgu duchowego i przechodzą podobne lekcje co wy. I w tym roku jest ogromna szansa się z nimi spotkać. Ponieważ wy się tutaj wcieliłyście z, powiedzmy, innych wymiarów, nie jesteście takimi typowo ziemskimi duszami i wcieliły się tutaj również wasze pokrewne dusze. Może też to karty tutaj pokazywały, że do takiej pełni dążycie. Nie chcecie w życiu, nie wiem jak to się mówi, że człowiek, jeżeli nie ma takiego jedzenia, które chciałby jeść, a jest bardzo głodny, to on nie zgodzi się na coś, co mu nie smakuje. On poczeka albo potraci więcej czasu, więcej pieniędzy, by ostatecznie móc zjeść to, na co ma ochotę. I taki będzie dla Was ten rok. Przechodzimy do osób, które wybrały trzecią pozycję. Główna energia bieżącego roku. Co ten rok Wam przyniesie? Co Wam podaruje?
Co odbierze? Główna energia to takie rozczarowanie życiem z powodu swojej samotności. Bolesne oczekiwanie, aż życie, aż życie wyprowadzi tutaj człowieka no, z, z tego bolesnego mm, stanu. Osoby ogólnie, które wybrały tę pozycję, one mogą yy, zadawać się pytaniami typu, nie wiem, już tak dużo przecierpiałem, przecierpiałam, już tak dużo prze, yy, przeszłam w życiu, tyle bolesnych doświadczeń. Kiedy życie mi coś tutaj zaproponuje? Kiedy będzie ten moment, kiedy dostanę jakąś nagrodę za to? Za cierpienia w przeszłości i ile jeszcze muszę, no mówię, cierpieć, żeby w końcu, <laughs> w końcu wyjść z tego stanu, osiągnąć tego szczytu. W ogóle tak ładnie duchowo nam się ułożyły te trzy karty. Mamy trójkę, szóstkę i dziewiątkę. Kiedy przyjdzie ten moment, w którym mój umysł się tak rozjaśni. O, Boże, przypadkiem wyjęłam kartę miecza. Kiedy przyjdzie ten moment, kiedy mój umysł w końcu się rozjaśni i zrozumiem, zrozumiem, yy, dlaczego ja tyle cierpię, po co to wszystko jest, na co ja tutaj czekam. Niech mi ktoś tutaj ujawni tą tajemnicę. Osoba tu już się czuje, jakby, ja nie wiem, yy, ktoś yy, kierował jej życiem, kierował jej umysłem, zatajał przed nią informacje i po prostu obserwował z boku, z uśmiechem na twarzy, jak ona cierpi. Osoba tutaj mówi, że jeżeli <laughs> już teraz mm, to wszystko się nie zmieni, to ja już dalej nie chcę podążać. Ja już nie mam siły.
To życie jest bardzo takie bezlitosne dla mnie. Zniszczyło cały mój zapał do czegokolwiek. W ogóle do istnienia tutaj. To jest taka główna energia. Ale to się zmieni, ponieważ na pytanie, co przyniesie dwa tysiące dwudziesty szósty rok, przyniesie w końcu towarzysza. Odczyt pewnie będzie tutaj dla kobiet, ponieważ mamy tutaj mężczyznę i ósemkę pentakli. Jeszcze zobaczymy, co to za mężczyzna. Jedno jest pewne, że kontakt z nim no, przyniesie Wam wiele tutaj radości, przyjemności i takiej nadziei, nadziei na coś lepszego. Tak, ponieważ obecnie osoba tutaj w ogóle nie widzi sensu w swoim życiu. To jest bardzo taki bolesny stan, a on z tego stanu nieprzyjemnego kobietę tutaj wyciągnie. Zobaczymy, po co on przychodzi. Przychodzi, by kobietę tutaj napełnić, by odwrócić jej uwagę na takie lepsze momenty w życiu. Przychodzi też po to, by wyciągnąć ją z tej swojej przysłowiowej klatki, w której siedzi i sama siebie torturuje swoimi myślami. Jest to ta szansa, na którą osoba tutaj czekała. <laughs> Karty się powtarzają. Chciałam zobaczyć, jak to będzie się rozwijać. Ogólnie, no tak jak mówiłam, jest to szansa od życia na duże zmiany w swoim życiu. Karta miłości. <laughs> Partnerów. Ten mężczyzna bardzo tutaj kobietę napełni.
Choć nie jest on jakoś szczególnie tutaj emocjonalny, uczuciowy, to jednak przy kobiecie, mm, przy kobiecie będzie inaczej się zachowywał. Nie będzie taki surowy. <laughs> Być może on też bardzo długo tutaj czekał na towarzyszkę, odpowiednią towarzyszkę w życiu i właśnie w osobie oglądającej rozpatrzy to, tą szansę. Przy kobiecie tutaj karty pokazują, że będzie się stawał uczuciowy, wylewny, będzie chciał działać, będzie się starał. Tak, będzie bardzo zdecydowany tutaj. Relacja z nim będzie dosyć prosta, jasna. Kobieta będzie miała pewność co do przyszłości i co do gruntu pod nogami. Nie będzie miała obaw. <laughs> Fajne karty nam tu wychodzą. To będzie jakieś spełnienie marzeń. Akurat z nim. Napełnienie emocjonalne, duchowe, uzdrowienie. I tak jak mówiłam, kobieta będzie miała twardy grunt pod nogami. Nie będzie się już zadawać pytaniami, co, dlaczego, dlaczego ona tak cierpi, a co jest w tej relacji, po co ten człowiek w ogóle przyszedł do jej życia. Nie, to będzie wszystko takie proste, jasne, oczywiste. Karta gwiazdy, spełnienie marzeń. Co odejdzie? Odejdzie właśnie ten nieprzyjemny stan, do którego kobieta była bardzo mocno przywiązana. Jej rutyna odejdzie. W ogóle sposób, w jaki żyła, on się strasznie zmieni w tym roku. I wiadomo, może to być związane z tym mężczyzną. Z takiej karty, z takiego stanu kobieta przechodzi w coś takiego, w cesarzową. Także to jest piękny odczyt. I jeszcze zobaczymy przesłanie od aniołów. Co chcą Wam przekazać na ten rok? Nowa ziemia, to już się dzieje. Wytrwaj w, pod, w podtrzymywaniu swojej wizji. Także też sugestia, że tutaj bardzo wiele rzeczy się zmieni w życiu w tym roku. <laughs> Z nadejściem mężczyzny.
I karty to potwierdzają, unosząc zasłonę. Kwestionowanie wszystkiego, wszystko co nie jest dostrojone, musi odejść. Czyli wraz z, ze spotkaniem tego mężczyzny wiele rzeczy trzeba będzie zostawić w przeszłości. Ale to wyjdzie tylko na dobre, ponieważ za zasłoną, jak karty pokazują, mamy tutaj raj. Wodospady, czystą wodę, słońce, ptaki. Jeszcze przekazują, że ten moment, w którym obecnie jesteście, yy, przetrwacie to. Nowe rozwiązania i początki. To jest po prostu wasza wewnętrzna transformacja. Takie było przesłanie od aniołów.